W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. O błogosławiony księże Romanie, prosimy Ciebie, usłysz wołanie i zanieś przed Boga tron.
Błogosławiony księże Romanie, zapalony miłością Bożą i wielki czcicielu Matki Najświętszej, szedłeś przez życie, szerząc dobro, pokój i miłość. Cierpiałeś i umarłeś za wielką sprawę Kościoła, wdeptany w ziemię jak ziarno pszeniczne, przez niewiarę i nienawiść, starty na proch w krematorium, przeszedłeś ogromne tortury ducha i ciała. Przez swoje udręki, cierpienia i męczeńską śmierć wysłużyłeś sobie chwałę nieba. Pokornie prosimy, zwróć swój wzrok na nas, którzy zaliczamy się do Twoich czcicieli i polecamy się Twojemu wstawiennictwu Boga. Pełni ufności uciekamy się do Ciebie i pokornie prosimy, abyś wybłagał nam u Pana Boga te łaski, z którymi zwracamy się do Ciebie. W cichej modlitwie dobremu i miłosiernemu Bogu przez wstawiennictwo błogosławionego księdza Romana podziękujmy za otrzymane łaski i polecajmy nasze osobiste prośby.
Obrońco Bożej sprawy, patronie nasz Romanie, dziś Tobie Bóg łaskawy w niebiosach dał mieszkanie. Dziś Tobie Bóg łaskawy w niebiosach dał mieszkanie.
Boże w Trójcy Świętej, jedyne za wstawiennictwem błogosławionego księdza Romana, prosimy Cię gorąco, błogosławiony księże Romanie, wstawiaj się za nami. Uświęć każdą rodzinę i pomóż jej wzrastać w wierze i miłości.
Błogosławiony księże Romanie, wstawiaj się za nami.
Zachowaj w naszych rodzinach jedność, pokój i pogodę ducha.
Błogosławiony księże Romanie, wstawiaj się za nami.
Błogosław naszym dzieciom i ochraniaj młodzież.
Błogosławiony księże Romanie, wstawiaj się za nami.
Pomóż młodzieży kroczyć drogą powołania wskazaną przez Ciebie.
Błogosławiony księże Romanie, wstawiaj się za nami.
Przyjdź z pomocą wszystkim doświadczonym przez chorobę, cierpienie i samotność.
Błogosławiony księże Romanie, wstawiaj się za nami.
Daj nam łaskę życia zgodnego z wiarą, niezależnie od sytuacji, w której się znajdujemy.
Błogosławiony księże Romanie, wstawiaj się za nami.
Podtrzymuj nas w trudach codziennego życia.
Błogosławiony księże Romanie, wstawiaj się za nami.
Obdarz nas silną wiarą, niezachwianą nadzieją oraz gorącą miłością bliźnich ze względu na Ciebie.
Błogosławiony księże,
A także te, które są nam szczególnie potrzebne w życiu chrześcijańskim, abyśmy owładnięci tym samym duchem miłości bliźniego wzrastali w doskonałości oraz mogli świadczyć wiarą i czynem o Chrystusie wśród naszych braci, abyśmy kiedyś razem z Tobą mogli oglądać oblicze Boże w wiecznej chwale. Błogosławiony księże Romanie,
módl się za nami.
męczenniku Oświęcimia,
Módl się za nami.
męczenniku cierpiący za wiarę,
Módl się za nami.
wzorze życia kapłańskiego,
Módl się za nami.
gorliwy kapłanie Jezusa Chrystusa,
Módl się za nami.
miłośniku modlitwy,
Módl się za nami.
żarliwie adorujący Chrystusa w Eucharystii,
Módl się za nami.
wzorze niezachwianej ufności,
Módl się za nami.
wzorze znoszenia cierpień,
Módl się za nami.
miłośniku umartwienia i pokuty,
Módl się za nami.
wielki czcicielu Matki Bożej,
Módl się za nami.
wzorze pracowitości i pokory,
Módl się za nami.
apostole dobrego przykładu,
Módl się za nami.
wzorze miłości Boga i bliźniego,
Módl się za nami.
ukazujący ludziom ideał życia,
Módl się za nami.
pociągający ludzi dobrocią i radością,
Módl się za nami.
dostrzegający potrzebujących i biednych,
Módl się za nami.
zdobywający serca mocą Słowa Bożego,
Módl się za nami.
nauczający bardziej przykładem niż słowem,
Módl się za nami.
wychowawco powołanych do kapłaństwa,
Módl się za nami.
Przyjacielu młodzieży,
Módl się za nami.
pragnący oddać swe życie za wolność innych,
Módl się za nami.
znoszący upokorzenia z cierpliwością,
Módl się za nami.
pełen poświęcenia dla chorych i cierpiących,
Módl się za nami.
umacniający współwięźniów na duchu,
Módl się za nami.
spieszący z kapłańską posługą skazańcom,
Módl się za nami.
przykładzie przebaczenia wrogom,
Módl się za nami.
oddany sprawie Boga i Ojczyzny,
Módl się za nami.
niosący światu dobro i pokój,
Módl się za nami.
chlubo naszej ziemi,
Módl się za nami.
wielki nasz orędowniku u Boga,
Módl się za nami.
módl się za nami, błogosławiony księże Romanie, którzy znoszą prześladowanie dla sprawiedliwości.
A my się.
Daj nam naśladować wielką cierpliwość błogosławionego Romana, męczennika, kapłana i wychowawcy, który służył Tobie, Kościołowi i bliźnim, abyśmy mogli uczestniczyć w Jego chwale przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Błogosławiony księże Romanie, niech się Twa wierność dla nas wzorem stanie. Przed Boga tronem oręduj za nami, Twymi rodakami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.